Witam Państwa serdecznie. Chciałbym Wam zaprezentować opening, który odbył się w pierwszy dzień TOTY, czyli w piątek. Miałem tam około 200 paczek, z czego około 20 10 razy 8 3, tam 10 razy 8 4, 20 razy 8 4 i takie tam, więc pokażę Wam tylko najciekawsze fragmenty, najlepsze moje trafy. Będzie to krótki materiał, a na sam koniec otrzymacie bonusowy materiał, w którym otwierał mój znajomy paczkę za 3000 FIFA Pointsów. Także zapraszam Państwa serdecznie, aczkolwiek jeszcze przed całą tą ceremonią to chwilka na reklamy. Jeżeli jesteś zainteresowany kupnem lub sprzedażą coinsów EA FC24, to polecam Wam tę stronkę. Macie link przypięty w opisie, również dopnę Wam dokładnie, jak to zrobić w kolejnym filmiku, będziecie to gdzieś tutaj widzieć. Jedna bardzo ważna rzecz. Przy zakupie radzę wpisywać kod ojciec i klikasz użyj, da Wam wtedy 6% zniżki na całą transakcję. Jeżeli jesteś zainteresowany FC Pointsami do EA FC 24, to zapraszam na stronkę instantgaming.com. Link dostaniecie w opisie tego filmu, aby założyć z niego konto. Wybieracie sobie platformę, ilość pointsów. Jeśli chodzi o normalną, regularną cenę 2800 FIFA Pointsów, jest to bodajże 119 zł, więc widzicie, że tutaj macie za 83 zł z hakiem. Na każdą ilość są promocje. Jeśli chodzi o Xboxa, również są FC Pointsy, aczkolwiek jeśli chodzi o PlayStation, jest taki myk, że nie ma tutaj FC Pointsów do kupienia, jest tylko uzupełnienie portfela, które również się bardziej opłaca, jeśli mielibyście kupować po normalnych cenach. Na ten moment nie ma kart za 100 zł i za 70, prawdopodobnie to są chyba najbardziej opłacalne. Jeszcze jest za 200 zł, widzicie 13% zniżki, więc kupujecie za 174 zł i używacie tego, do czego chcecie, czy do kupna gry, do kupna PS Plusa, czy do FC Pointsów. Także zapraszam serdecznie i zapraszam na materiał. Dobra, pasy!
Fifacz 911 skwierczy siema ojcze.
Bawimy się! Hurra! Czekaliśmy cały rok na to, żeby trafić gówno. Wszystkie paczki rozpierdolić, wszystkie hajsy, monety, kurwa, nakupować.
Shizer 11 skwierczy wjeżdża dzisiaj Mbapin. Boro 03 skwierczy siemano.
Bawimy się! Zaczynamy od 7.5+. Jazda, siema! Dawaj mi tu. O, widzę lagi. O, ale jest drop podwyższony. 8 czwórka z 7.5+, jak na mnie. Bawimy się.
Dziwbon skwierczy Skolima wes a nie jakieś.
Proszę bardzo. Jedziemy dalej. Pyk, pyk. 8 czwóreczka.
Lawa kawa skwierczy Frimpong XDD. Kylian Mbappe Lotin 7 skwierczy TOTY Frimpong.
No nie dostał to ty? No nie dostał najwyraźniej.
Dualo skwierczy jak trafi to uti to kurwa pierdolne z wrażenia.
Nie bluźnij. Aj, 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 aj. Jedziemy 7-8 plus.
Lawa kawa skwierczy dostal tylko obronka.
8 czwórka. Chociaż to 8 piątki, bo tutaj besta trzeba robić. No. Oj, oj, oj. Ale się laguje.
Oj, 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 oj. Jedziemy dalej. No i te 8 trójki tutaj wariują niestety. O, tu jakiś kolejny Giroud to się pojawił. 7, 8 ostatnia i zaraz będą 8, 4 plus. No i na razie nawet 8 czwórka nie poleciała, 8 piątka nie poleciała. Tutaj będzie taka siekiera. Prosimy.
Freddy skwierczy już szczochy na DC trafiłem.
8 dziewiątka, 8 ósemka. Ewo napastnika. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Daj mi coś porządnego tutaj, no. Proszę. Na Xboxie tam będzie opening zaraz. O jest, o jest. Ja tu mam takie siekierne paczki, że to ja nie wiem, jak mi nie poleci nic, to przecież to jest niesamowite. No. Kurwa złoto, Anglia. SO, to jest Stones? Co to jest? To jest kobieta jakaś. Ona ma 8,6?
Szabluwa skwierczy dawaj lokciem otwieraj odda.
Ja pierdolę. 5 8 4 plus. Dobra, dwie paczki zostały mi. 20 84 plus. Nawet mnie nie wkurwiać. No. Pojedynczy walkout?
Dzimbom skwierczy ja z 50 paczek skończyłem dwa sklady 88 Maldiniego taka bieda. Szabluwa skwierczy dedykacja dla kurew w ostatniej paczce.
Jak to jest możliwe?
Oliver skwierczy ululululu lewy czego chcieć więcej.
Jak można trafić jeden walkout z 20 razy 8 4?
Kiein smurf domu skwierczy a wie co robi.
3 8 piątki. 3 8 piątki trafiłem, kurwa. Liczek 1 z 3, 8 5 plus. Daj mi siekierę, toty. Daj mi tą kerę, o której tak kwiczycie.
Johnny 416 skwierczy witam Eryk ponownie jak tam obrzygany opening.
Niesamowite. Świetnie. Ostatnia paczka została. Jedziemy. 20 razy 8 4 plus. Mamy specjalistyczną kartę. Żeby to ikona była? Na koniec? Mamy Modricza.
No i niestety, Petr Czech. Najgorsza. 3000 FIFA Pointsów. Poszło. Mamy. Messi. Na SPK-u.
Borou 03 skwierczy czaro wypłatę przepierdala.
Ulala. Palacio. Co tam się kryje? Mamy Haalanda. Oj, oj, oj. No, gratulujemy. Zatańczył. Benzema. O, ho, ho, ho. O, ho, ho, ho.
Borou 03 skwierczy dobra co za szczoch z niego.